Dzień dobry, tu ja mówię. Nie, to nie pomyłka. Dzisiaj jeszcze raz w tej samej bluzie. Z tego względu, proszę Państwa, że w poprzednim odcinku nie, nie padła mantra kolorystyczna. To jest granatowy indygo, ciemno-niebieski. Eee, moja część. Teraz czekam niecierpliwie jak zawsze na Państwa wersję kolorystycznych wypadków. Proszę Państwa, dzisiaj mnie strasznie kusiło, aby ponarzekać, żeby się trochę pożalić na własny los, bo naprawdę mam serdecznie dość. Jestem wrakiem człowieka po tym, po tym całym garażu, warsztacie. Państwo się pewnie dziwicie, że to tyle trwa, no ale proszę Państwa, u mnie cały czas leje. Jak nie śnieg, to deszcz. Wejście na tą blachę i, i tam dłubanie przy tym, no to jest, no nie życzę nikomu, nie życzę nikomu, no może tylko jednemu ministrowi, który ma na imię Adam. I dzisiaj już miałem ciemno w oczach. To jest taka stara dekarska prawda, która mówi, że jak czujesz, że chodzisz po dachu czy po drabinie jak po ziemi, no to zejdź, zanim się zabijesz. No ja tak mniej więcej pół dnia się czułem i dzięki Bogu, dzięki Bogu żyję. Ale w końcu pomyślałem sobie, że nie. To trzeba jednak spinać pośladki, nie marudzić. Na szczęście skończyłem tą część najważniejszą, czyli położyłem te gąsiory i te wiatrownice spiąłem na górze, także jutro tylko już prace wykończeniowe na, na daszku nad tarasikiem i mam nadzieję, mam nadzieję, chociaż już to mówię od tylu tygodni, że, że sam nie wiem, czy wierzę w to, co mówię, no ale muszę to skończyć, bo już zima zaraz i będzie po wszystkim. Tak czy inaczej nie będę, nie będę marudził na temat własnego, własnej kondycji, a mógłbym długo. No, będę się trzymał zasady, spinamy poślady i idziemy do przodu. Proszę Państwa, zacznę tak frywolnie, chociaż za chwilę będzie poważnie. Stara mnie opieprzyła. No opieprzyła mnie strasznie za taki gadżet. Ja jestem gadżet, gadżeciarzem, tak to się mówi. No, to chociaż to, to współczesna nowa mowa do mnie nomen omen nie przemawia. No, bibelociarzem, o. Uwielbiam takie rzeczy. To już kiedyś Państwu mówiłem, że to wychodzi gdzieś tam z perelowskiej biedy. Ja się wychowałem na biednym, szarym podwórku, ale było wesoło. Eee, dzisiaj Państwo doskonale pamiętacie, że e, największą atrakcją to była puszka po Coca-Coli, którą można było postawić na półce, albo naklejki z kaczorem Donaldem w gumach do żuciach Donald, ale to były gumy. Uch. Albo pachnące chińskie gumki, pamiętacie? No co niektórzy u nas w szkole jedli to nawet. No i żyją do dzisiaj bez omikronów. Proszę Państwa, no, byłem w jednym z sklepów budowlanych, no patrzę, jest coś takiego. To jest kibelek.
I no myślę, no muszę to mieć, no bo kurde, ktoś się, ktoś się natrudził, wpadł na taki fajny pomysł, nic co ludzkie nie jest mi obce, chłopem z Biskupina jestem. No i kupiłem, a tutaj do tego kibelka, proszę Państwa, jest dołożony lizaczek typu Kojak. Lizaki typu Kojak, pamiętacie? Były takie kolorowe. Kolorowe były najlepsze, takie wyglądały jak, jak balony. No i, i co? No to krzyczeć na mnie za coś takiego? No dajcie spokój, pięć złotych marne, to, to po, po co to się drzeć? No, kupiłem se i se będę miał. Tam położę obok tej lampki, co się zaświeciła, i obok tej brokatowej ciuchci. Piękna rzecz, przyznacie Państwo też. Chińska, elegancka, brokatowa ta ciuchcia za parę złotych też wyniesiona z jakiegoś Auchana chyba. To tyle, proszę Państwa, do odwrócenia uwagi od różnych przygód życiowo-dekarskich, zdrowotnych. A dzisiaj, proszę Państwa, krótko, bo to nie chcę Państwa zamęczać o tym nieszczęsnym Sebastianie i Seicento. Proszę Państwa, to była pierwsza wielka akcja w moim wykonaniu, kiedy ja pojechałem po PiS, gdzie jeszcze byłem kojarzony z, z tak zwanym betonem, że to zawsze to była głupia, głupia teoria, głupia teza. Pojechałem po nich strasznie z kilku powodów naraz, ponieważ to była żenada. Trzeba było po prostu zachować się jak człowiek. No to i to wszystko. No przecież to był jakiś śmieszny incydent, tam nikomu się nic nie stało, tak? Jak, jakaś mała stłuczka, po tej, bo zresztą po tym, po tym incydencie był cały szereg innych i to, i to borowcy brali na siebie i, i te kolumny polityków brały na siebie. I, i ta sprawa się tak nie, nie ślimaczyła i nie, nie wyglądała tak idiotycznie, jak, jak to, co zrobiono wokół tego nieszczęsnego Sebastiana. Eee, proszę Państwa, no i co się okazuje? No, to są tak zwane uczucia ambiwalentne. Oto po, po latach odzywa się skruszony, sprawiedliwy i uczciwy Białoborowiec, który twierdzi, że składał fałszywe zeznania. Dla mnie to było od początku jasne, że oni wszyscy składali fałszywe zeznania, bo tak to funkcjonuje. No ale czy to jest taki wielki bohater? No proszę Państwa, on jest w tej chwili na emeryturze, więc jemu wszystko wisi. Za to, że składał fałszywe zeznania, a już ma polityczną opiekę w postaci mecenasa Kalisza, to przypomnę, że to jest ten wiarygodny mecenas, który mówił o tam coś zespole chwiejności goleni prawej u Kwaśniewskiego, który pijany jak świnia składał wieńce, bodajże w Charkowie wtedy to było.
No to proszę Państwa, czy to jest taki wielki bohater? Czy on działa społecznie, czy on robi, robi nam dobrze? No, on robi dobrze sobie. To za przyznanie się i skruchę to tam dostanie, nie wiem, karę grzywny albo coś tam w zawieszeniu jakiś śmieszny. <clears throat> Może każą mu sędziowie po, po, z Iustitii posprzątać park ze dwa razy w tygodniu i to wszystko. Natomiast uziemił, ugotował całą grupę kolegów, być może jeszcze czynnych zawodowych, którzy oczywiście do tych zeznań zostali zmuszeni. Oczywiście, proszę Państwa, zawsze można powiedzieć, no dobrze, ale nikt im nie kazał tego robić. Nikt im w takim sensie, że mogli powiedzieć nie, zrezygnować z pracy i tak dalej. I wtedy powiedzieć, złożyć prawdziwe zeznania. Tylko ja zawsze Państwu powtarzam, że świat nie jest aż taki piękny, szlachetny i taki idealny, jakbyśmy wszyscy chcieli. Ludzie w takich podbramkowych sytuacjach to na tysiąc może jeden zachowa się odważnie, zachowa się przyzwoicie, a większość po prostu nie chce mieć problemów i tak to działa. I to jest jakby jeden aspekt tej sprawy. Dla mnie to nie jest żaden bohater. No, jest takie brutalne określenie, no, kapuś to kapuś. No. Trudno, jeśli się coś zrobiło głupiego, złego, a później się z tego próbuje wyjść jeszcze głupiej, no to, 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 to nie ma nic wspólnego z jakąś odwagą cywilną i, i nie daj Boże bohaterską postawą. Natomiast proszę Państwa, co w tej sprawie jest najbardziej tragiczne, najbardziej bulwersujące, najbardziej przygnębiające? Otóż, proszę Państwa, ja słyszałem setki razy od różnych, no przepraszam za słowo, frajerów, którzy nie mają zielonego pojęcia, jak to wygląda, a coś ty tam z tym e, wielkim celebrytą, co się jąka w czerwonych portkach, e, takiego zrobił i, i że on sobie dalej jest i bije rekordy i śmieje się to wszystkiego. Proszę Państwa, no teraz widzicie, dlaczego, dlaczego to funkcjonuje tak, jak funkcjonuje. Możesz sobie stawać na głowie, jeśli się zderzysz z takim blokiem, jeśli masz naprzeciwko siebie, siebie taki aparat państwa, czy aparat w postaci korporacji zawodowej, tak to, tak to nazwijmy. A ja przypomnę, że ten celebryta to na swojej imprezie popija piwko z rozmaitymi sędziami, to ten celebryta, który jest, ma na koncie kilka wyroków za zniesławienie, znieważenie, naruszenie dóbr osobistych, potrafi zorganizować spotkanie pod tytułem Stop Hate i tak dalej. No to, to jest, to jest niesamowite, jak się na to wszystko patrzy, ale do ludzi, do szerszej opinii publicznej dochodzi tylko i wyłącznie skrót, czyli pomaganie dzieciom, te wszystkie obrazki kolorowe, no dokładnie tak samo jak ta paranoja, która funkcjonuje. No będę Państwu tego, tego tłumaczył, ale do czego zmierzam? Proszę Państwa, W sądach, w, w budowaniu gotowej wersji wydarzeń, a pierwsza wyda- wersja wydarzeń zawsze jest najmoc- najmocniejsza, najsilniejsza, a później bardzo ciężko to, to odkręcić, no to budowanie takich historii i zderzanie się z takim aparatem państwa, no skazuje nie tylko państwa, ale jak mówię, grup rozmaitych zawodowych, celebryckich, tak zwanego lepszego towarzysza, skazuje człowieka na, na niepowodzenie i na przeczołganie, na zaszczucie, na starcie. I do mety ten człowiek jest w taki sposób czołgany. Proszę Państwa, ja nie będę wygłaszał jakichś planów pod, pod własnym adresem, ale to, co mi się udało zrobić w przypadku tego celebryty, ja uważam za rzecz genialną. Tyle rzeczy, ile wypłynęło przy, przy tej okazji i, i udało mi się też dwa procesy z, z nim wygrać, no to to jest, to jest fenomenalne zjawisko, biorąc pod uwagę to, z czym mamy do czynienia i z jakimi historiami musimy się, musimy się zderzyć. Także w momencie, gdy wychodzi na przykład taki minister Błaszczak, mówi, że wszystko jest pozamiatane i, i wskazuje tego człowieka jako winnego, a się okazuje, że on miał rację, o czym mówiłem od początku, w sensie, że to on się prawidłowo zachował, biorąc pod uwagę przepisu kodeksu drogowego. No jeśli minister mówi, że ten młody człowiek się przyznał, to, to też jest przecież nieprawda, i wrzucił tą pierwszą informację i wokół tego się to później kręciło. I jeszcze jedna charakterystyczna rzecz, proszę Państwa, jak to się robi prymitywnie, ale zawsze skutecznie. Tam była cała grupa świadków, która twierdziła, że mm, nie słyszała żadnych sygnałów dźwiękowych. Tylko na czym polegał problem? To była grupa niepijących alkoholików. No to już na starcie, ha, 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 hi, hi, hi. Wiadomo, że oni tam z widy, delirium, nie wiadomo co, co jeszcze. Z tym, że ta grupa ludzi to była grupa terapeutyczna, która tam od kilku tygodni, miesięcy, niektórzy od kilku lat nie pili. Ale podważenie, podważenie zeznań tych świadków, no to to jest moment. A nikt nie odważył się podważyć zeznań borowców, którzy jak się okazują, okazuje kłamali. No przynajmniej jeden z nich twierdzi, twierdzi, że kłamali. No i teraz, proszę Państwa, radźcie sobie w tym. Radźcie sobie w tej mętnej wodzie. I, i jeszcze jedna wa- ważna rzecz. Czy sąd wykrył te wszystkie? No nie niuanse, ale twarde, twarde, e, twarde stanowiska z, z obu stron i tak naprawdę twarde dowody, bo jeśli mamy zeznania świadków, iluś tam świadków po jednej stronie, którzy nie są zainteresowani, no przecież ta grupa terapeutyczna, ona nie była chyba, nie miała żywego interesu w tym, żeby którąkolwiek ze stron obciążać. Natomiast sąd daje wiarę zeznaniom świadków, którzy mają bezpośredni interes w tym. To, to tak naprawdę są, oni powinni być stroną tego postępowania.
No i chyba część, część z nich, część z nich była, bo no, no na pewno, bo to chodziło o zdarzenie drogowe w końcu. No to jeśli sąd daje wiarę bezpośrednio zainteresowanym, to oczywiście nie można tego wy, wykluczyć. No to bywa tak, że, że ci, którzy e, uczestniczą w jakimś zdarzeniu, no na tym w ogóle procesy polegają, żeby udowodnić swoją, e, no powiedziałbym coś głupiego, udowodnić swoją niewinność. No ale niestety zdarza się to. W artykule dwieście dwanaście na przykład tak jest. Jest odwrócony kontratyw i trzeba udowodnić, że się jest niewinnym. No tak czy inaczej, proszę Państwa, na starcie, jeśli sąd ma do dyspozycji dziewięćdziesiąt dziewięć procent sądów, jeśli sąd ma do dyspozycji zeznania po jednej stronie funkcjonariuszy, czy jakichś znanych polityków, celebrytów, aktorów i tak dalej, a po drugiej stronie zwykłych Kowalskich, czy nie daj Boże jakichś byłych alkoholików, czy leczących się alkoholików, nie ma szans, żeby to się w sądzie przebiło. I tak ta machina, tak ta machina funkcjonuje. Także rada jest jedna, proszę Państwa, jak najdalej. Jeśli macie tylko <laughs> możliwość nie pakowania się w jakieś afery sądowe, to róbcie wszystko, żeby, żeby was to nie dopadło. Mnie, po mnie to już akurat spływa, bo dla mnie to jest chleb powszedni, że tak powiem, że się prowadzi aktywną działalność publiczną, to, to, to nie ma siły, żeby wcześniej nie, czy później nie trafić na salę sądową, mniej czy bardziej głupiej, głupiej sprawy. <coughs> Przepraszam, Gowidek. Ale proszę Państwa, jeśli <coughs> jeśli mogę coś doradzić, to naprawdę unikajcie, unikajcie szpitali i sal sądowych, bo z jednego i drugiego można wyjść w taki sposób, że nie poznacie się w lustrze. No i oczywiście nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Co by nie sądzić o tym Seicento, o tym Sebastianie, o tym, co tam się działo, no przecież te akcje żenujące ze strony KOD-u to, to, to też nie jest coś, co, co można, co można przełknąć ze smakiem. No ale w momencie, gdy obywatel zderza się z aparatem państwa, to ja zawsze stoję po stronie obywatela, bez względu na to, kim on jest i co sobą reprezentuje, bo to jest człowiek na pozycji straconej. Także jeszcze oprócz rady, aby unikać pewnych najeźdź, to jeszcze jedna e, dobra rada. Zostanę wujkiem, dobrą radą. To proszę Państwa, trzymajmy się w takich sytuacjach razem, bez względu na podziały polityczne, bo to jest w naszym najlepiej pojętym interesie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.